Jak tam?
Eee, no uruchomiłem kontakt, że tak powiem, tylko no muszę wiedzieć, po co ci te informacje.
Mhm. Zastrasza mnie.
Jak ci zastrasza?
Każe mi przelać hajs na to konto, albo sensitive moje nudesy zostaną wypłynięte. Chcę wiedzieć po prostu, kto rozsyła moje nudesy.
Robisz te takie zdjęcia?
Mhm.
Dla kogo?
No właśnie do prywatnego archiwum. Na clouda mi się ktoś wbił i mówi sto sześćdziesiąt tysięcy na to konto, albo będą na Twitterze.
Aha.
Ja mówię, aha, nie mam nawet tyle kasy, mam pięć ka na koncie, tyle grzywny mi zawsze dajecie.
Ale do, na pewno do prywatnego archiwum to było, czy dla kogoś robiłeś?
No, no do prywatnego archiwum było.
Szczerze odpowiedź na to pytanie.
Nie.
Dobry, dobry, pa, drodzy państwo.
Dobra, sprzedawałem je. Ale do, dobrym arabskim klientom.
Tak sprzeda...
I teraz ktoś ma moją całą galerię i mówi, że na Twitterze będzie i mi się cały biznes rozjebie. Bez kitu. Poszedłem na zeznania i sprzedałem, kto mu ukradł.
Skakał.
Siema!
Mówię to.
Ała!
O!
<laughs> Trochę tak. Cóż za niefortunna okoliczność.
Faktycznie pasuje scena.
To dojeżdżajcie sultanem. Dobra, wysiadasz, jak coś to jesteś przeze mnie porwany, wpierdalamy się tam, inaczej cię odstrzelę. Dawaj. Idziesz powoli, dawaj. Podchodzimy tam, podchodzimy tam, kulturalnie proszę pana. Idziemy, idziemy, idziemy.
Go, bo teraz jest czas.
Cicho, spokojnie.
Zatrzymaj się, ale już!
Zamknij się! Zabiję go!
Nie podchodź do banku!
Zabiję go, odsuń się.
Odejdź stąd!
Odsuń się, bo go zabiję, odsuń się, bo go zabiję.
Odejdź stąd!
Idziesz do tego banku! Bo cię zabiję, gościu.
Odejdź stąd!
Zamknij się!
Odejdź stąd, ale już!
Zamknij mordę!
Odejdź stąd, bo zostajesz zestrzelony!
Idziesz do banku, bo cię zabiję!
Nie strzelać, nie strzelać!
Idziesz! Idziesz! Wchodzisz tu!
Pojebało te policję. Ogarniacie, że przejeżdżali i akurat przyjrzeli się bankowi. Sobie przejeżdżali pięć radiowozów.
No, tak czasem się dzieje.
To jest...
Mamy laptopa z Dią, mamy laptopa!
Nie pierdol.
Mamy laptopa, spierdalamy!
O kurwa. Dobra, wracajcie. Nie gadaj, R N Jesus. Nie, on mnie troluje w tym momencie.
Mamy to, mamy!
O kurwa, dobra. Nadzieja umiera ostatnia, ja walę.
Nie sprawdziłeś?
Negocjujesz, nie, nie wiem, ja rozumiem, że oni czekają z helką, aż ich zgubimy, ale oni po prostu latają za nami, tak? Mamy ich zgubić.
Co ty kurwa robisz?
O kurwa, jebany warlord! Eee, warlord! O, dobra. Muszę wiedzieć. Muszę wiedzieć! Muszę wiedzieć! Zostaw mnie na minut! Na trzy sekundy mnie zostaw!
Ręce do góry! Ręce do góry!
Muszę kurwa wiedzieć! Za trzy sekundy podniosę ręce, błagam!
Ręce do góry! Ręce!
Aaaa! Oznakowana gotówka. To jest po hajs, czat. dziesięć ka hajsu.
Połóż się na ziemi!
Ni chuj. Kładę się.
Połóż się! Nie wykonuj ruchu w ogóle!
Kładę się.
Wykonuj polecenia!
Worth it, worth it. Wyjebane. dziesięć.
Nie musi pan oczywiście respektować, ale byłoby bardzo miło, jakby udało się dziecko rozkuć, żeby miała swobodę ta dziewczynka.
Kurwa, mamy to. Mamy to.
Dziecko jest związane liną od przodu, ręce jej
Kurwa, mamy to.
Mhm.
nie uwierają.
Kurwa, mamy to.
Dobra, super.
Związane jest delikatnie.
Super, super. Dobrze, w takim razie przejdźmy do, do konkretów. Czego by pan oczekiwał, żeby zakładnikom nic się nie stało i żebyśmy mogli stąd wyjść wszyscy zdrowi?
No czego bym oczekiwał? Myślę, że zaczniemy o tym rozmawiać, jak się zjawi w pełni zatankowany sułtan na miejscu.
Przyjęła. E, jasne, tylko wie pan co, mamy dwunastu zakładników, e, pojazd jest już w drodze, więc możemy...
Siemka Ewron, pozdrowisz Żory? Pozdrawiam Żory! Czat, czy wy rozumiecie, jakie jest połączenie światów w Fortnite? Napisała do mnie dzisiaj koleżanka z ławki, z podstawówki. W ogóle już z innym nazwiskiem, więc musiałem, musiałem, musiałem przedstawić hej, tu tam powiedzmy Ania Nowak. I że jej dziecko, ona już ma dziecko, ogląda Fortnite'a i że jest wielkim fanem mnie. Czy mogę go pozdrowić? Koleżanka z klasy, która już ma dziecko i to dziecko już w ogóle jest fanem. Ja pierdzielę, ale mnie do, dotknęło mnie widzowie dzisiaj. Ludzie już dzieci mają, a ja kurwa tryharduję jakiś bank w G T A. Nice. Nie no, nieźle. No i co? Fuck it, nie? Za minutę ba- Był zaszczyt! Woo! Spokojnie, panowie, spokojnie! Deszcze niespokojne potargały sad, a my na tej wojnie gramy jak szmaty. I już mam wyjebane na jakieś legalne granie, bo to jebana policja.